Hej, Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik.pl. Co to jest gwarantowana sprzedaż? To jest sprzedaż, która musi nastąpić i stąd się biorą pieniądze. Musisz sprzedać produkt. Może to być Twój produkt, może to być produkt programu partnerskiego, multilevel marketingu, taki, na którym jest zysk i który można sprzedać online. Może być to dowolna rzecz. Przykłady. Zestawy Duolife Dzień i Noc z Duolife. Serwery, które biją, huby, które biją monety, na przykład Satir i Zenik. Możecie sprzedawać konkretne produkty, czyli ktoś produkuje albo perfumy, albo kosmetyki, ma swój sklep online i wystawia jeden konkretny produkt do sprzedaży pod gwarantowaną sprzedaż. I teraz tak, pieniądze biorą się tylko i wyłącznie stąd, że ten produkt zostanie sprzedany. Tym się zajmuje 5 Billion Sales, żeby znaleźć klienta, który dokładnie szuka tego produktu, który wystawiłeś, który wystawiłaś. Musi on być dobrze opisany, musi być opisana firma, stworzone nagłówki, dobrze jest dodać grafikę, jedną prostokątną, drugą kwadratową, więc responsywnie wyświetla się to w zależności od tego, w którym miejscu jesteśmy na stronach, gdzie jest pokazywana ta reklama. To jest zadanie 5 Billion Sales. Natomiast żeby to wszystko zagrało, musi być sprzedaż i tu jest twarda sprzedaż konkretnego produktu. Stąd się biorą pieniądze. Ty masz prowizję. Czy to jako producent wiesz, ile zarabiasz na danym produkcie, czy też jesteś w programie partnerskim i wiesz, jaką masz prowizję z tego, że ten produkt został sprzedany. Czyli stąd się biorą pieniądze w gwarantowanej sprzedaży. I tych pieniędzy musi się nazbierać tego zysku twojego z produktu albo prowizji, którą dostajesz za sprzedanie tego produktu, 155 tysięcy dolarów netto. I to jest zadanie i to jest umowa z 5 Billion Sales. Jeżeli ona nie zostanie wykonana, czyli będzie mniejsza sprzedaż, mniejszy zysk netto, wszystkie pieniądze zostają u Ciebie, natomiast 5 Billion Sales za darmo uruchomi jeszcze jeden cykl, bo w sprzedaży gwarantowanej są 3 cykle, czyli jeszcze raz, to 5 Billion Sales zajmuje się marketingiem, czyli jedną z najtrudniejszych i najbardziej pracochłonnych rzeczy, jeśli chodzi o sprzedanie danego produktu czy usługi. A pieniądze dostajesz w tym systemie ty do dyspozycji. One nie wpływają do 5 Billion Sales. W tej promocji, która jeszcze jest, czyli ograniczona czasowo oferta, że możesz wystartować za 269 dolarów i uruchomić taką gwarantowaną sprzedaż, a rozliczasz się po fakcie, kiedy pieniądze wpłyną do Ciebie, na Twoje konto, do Twojej dyspozycji, płacisz za wykonaną usługę 34%, czyli 52 700. I w związku z tym pytanie, czy wykorzystać to teraz, czy nie? Później będzie odwrotnie. Trzeba będzie wpłacić najpierw 52 700 na konto escrow, czyli dalej 5 Billion Sales nie dostaje tych pieniędzy, dopóki nie wypełni usługi, czyli Ty nie zarobisz 155 tysięcy dolarów netto ze sprzedaży tego produktu lub usługi, którą podłączyłeś do gwarantowanej sprzedaży. Życzę powodzenia i odwagi, bo do odważnych świat należy i ci zarabiają pierwsi. I mogą się też przekonać, jak to w rzeczywistości wygląda. Ilość rejestracji w podpiętych projektach wzrosła dosłownie lawinowo. Pozdrawiam Was serdecznie. Jacek Paciorek, Jacek Hocza Paciorek. Jestem nad Oceanem Indyjskim, w Kigombe, u mojej rodziny. Trzymajcie się, hej, cześć!